Cześć wszystkim. A, przepraszam za tak długą nieobecność tutaj, aczkolwiek nie za bardzo miałam wenę w ostatnim czasie. A, mam nadzieję, że u Was wszystko ok i szczerze przyznaję Wam, że um, od chwili, kiedy książka, o której chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć, trafiła w moje ręce, miałam bardzo duże wątpliwości względem tego, czy powinnam w ogóle przygotowywać tę recenzję, gdyż jej przekaz nie jest, no nie jest przyjemny, um, ale potrzebny, myślę. E, Dlatego też postanowiłam przełamać ten impas i jednak mimo wszystko tę recenzję nagrać. E, e, dla pokolenia dzisiejszych dwudziestopięciolatków postać Jerzego Stuhra to z pewnością um, osioł ze Shreka, e, komisarz Ryba z filmu Kiler, jak i Kilerów e, dwóch. Natomiast dla szerzej publiczności jest to, był to um, reżyser um, sztuk teatralnych i filmów pełnometrażowych, um, rektor um, krakowskiej P W S T, czyli Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej, znanej obecnie jako Akademia Sztuk Teatralnych imienia Stanisława Wyspiańskiego. Um, W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pan Jerzy Stuhr e, zaczął pisać e, swój pamiętnik minionego roku. Pamiętnik ten nosi tytuł Z biegiem dni. Jego okładka wygląda w ten sposób. Um, nie jest to łatwa lektura, dlatego że pan Stuhr opowiada tutaj o zarówno o chorobie, ale też o przemijaniu, o tym, co myśli na temat otaczającej nas rzeczywistości. A, i poprzez wzgląd na to, jak Jak potoczyły się e, jego, jak potoczyła się jego historia dalej. Um, no, nie jest to łatwa lektura, niemniej otwiera e, oczy na wiele ważnych kwestii, e, o których moim skromnym zdaniem zapominamy w dzisiejszym świecie. E, cenię, cenię książkę Z biegiem dni za to, że jest ona autentyczna. Nic nie, jakby nie zostało tutaj przekoloryzowane. A głównie poprzez wzgląd na to, że pan Jerzy Stuhr nie gryzł się w język, szczególnie biorąc pod uwagę jego komentarze dotyczące sytuacji politycznej w Polsce, w znacznej mierze trafione. Pan profesor opowiada też tutaj o tym, jak, jak bardzo zmieniło się postrzeganie jego osoby po wybryku alkoholowym w dwutysięcznym, nie chwytajcie mnie proszę za słowa, siedemnastym i o tym, jak cenionego uczestnika życia publicznego w Polsce w zasadzie został zepchnięty na margines. Um, ten monolog pana profesora w zasadzie też um, uczy nas, to znaczy powinien teoretycznie nauczyć nas mm, oswajania się ze śmiercią, z przemijaniem, ale mm, przede wszystkim tego, jak e, czerpać e, e, radość i satysfakcję z e, drobnych e, spraw. E, I choć oczywiście to bardzo przykre, że pana profesora nie ma już e, z nami, e, to cieszę się mimo wszystko, że ten pamiętnik powstał. Choć tak jak powiedziałam, lektura nie jest, nie jest łatwa i I pewien czas musiał minąć, nim, nim zdecydowałam się ów recenzję przygotować dla Was. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa literackiego, natomiast um, dostanie się ją także w księgarni wydawnictwa Znak. We wnętrzu książki może Wam pokażę. Znajdziecie także, co nie jest zbyt częste dzisiaj, odręczne zapiski pana profesora, um, jak i różnorodne fotografie. O, tak jak na przykład ta tutaj. A książka nie jest za, nie jest za gruba, a bałam się, że będzie tak zwaną cegłą. Um, ale nie jest gruba, jest ok, jeśli chodzi o objętość. Um, I tak jak powiedziałam, cenię ją sobie za to, że mm, nie ma tu w niej ani cienia tabu, że jest, um, że jest dokładnie taką, jakim, jakim człowiekiem był Jerzy, Jerzy Stuhr. I e, myślę, że pan profesor chciałby, żebyśmy właśnie takim go zapamiętali. E, polecam wam i mam nadzieję, że wielu z was będzie miało sposobność ją przeczytać. Bo pomimo mm, braku happy endu, warto. Yy, warto chociażby um, chociażby dlatego, żeby um, uhonorować pana profesora. I prawda jest taka, słuchajcie, że e, nie musimy pana profesora kochać, lubić też go nie musimy, natomiast um, Um, jego postać um, bezdyskusyjnie zapewne wpisze się, jeśli już, jeśli jeszcze się nie wpisała, w historię polskiej kinematografii, historię polskiego teatru, um, bo um, szczerze wam powiem, um, nie wyobrażam sobie Shreka piątego, którego premiera ma mieć miejsce w przyszłym roku, bez um, głosu Jerzego Stuhra pod um, postacią osła. Um, nie, nie wyobrażam sobie komisarza Ryby w osobie kogoś innego. Nie wyobrażam sobie Seksmisji bez, bez niego. Także warto, mimo iż e, historia ta nie ma, nie ma happy endu. Um, I przyznaję się wam bez bicia, dzisiejsza recenzja jest jedną z e, najcięższych, jakie nagrałam do tej pory. Um, ale nie żałuję, że, że to zrobiłam, ponieważ zależało mi na tym, by film dotyczący tej książki po prostu się tu znalazł. E, uciekam zaprzyjaźniać się z Czesławem Miłoszem, a póki co wam życzę e, dobrego, długiego weekendu.